We economic hitmen have managed to create the world's first truly global empire.
Ekonomicznym zabójcom udało się stworzyć pierwsze prawdziwe światowe imperium.
And it's basically a secret empire.
Generalnie jest ono tajne. Robimy to na wiele sposobów.
We do it many ways, but, but, but principally, uh, we identify a country that has resources our corporations covet, like oil, arrange a huge loan to that country from the World Bank or one of its sisters.
W dużym skrócie namierzamy kraje, które mają interesujące nas dobra, na przykład ropa, a w Polsce teraz gaz. Bank Światowy oferuje im wielką pożyczkę, jednak pieniądze zamiast trafić do nich, trafią do naszych własnych firm.
The money never actually goes to the country. It goes to our own corporations to build the infrastructure projects in that country that help a few very wealthy people, but don't benefit the majority of the people who are too poor to buy electricity or have cars to drive on the highways, and yet they're left holding a huge debt that they can't repay.
One budują tam infrastrukturę, która służy jedynie najbogatszym. Pozostali ludzie nic z tego nie mają, bo nie dajemy im możliwości wzbogacenia się i kupowania dóbr materialnych. Na koniec obciążamy ich fikcyjnymi kosztami, których nie da się spłacić.
So we go back at some point and say, you know, you can't pay your debts.
Potem mówimy, że w zamian za długi mają dać za bezcen na przykład ropę albo gaz, węgiel, cokolwiek.
Give us a pound of flesh, sell your oil real cheap to our oil companies.
W Polsce Ameryka poprosiła o gaz i P O za bezcen im go oddała.
Vote with us on the next critical U N vote. Allow us to build a military base in your backyard.
Poprzyj w O N Z nasze wojny, daj zgodę na bazy wojskowe w twoim kraju, a jeśli się nam sprzeciwiasz, nasze służby specjalne będą chciały cię zabić.
Something along these lines. And when we fail, the jackals go in and either overthrow or assassinate these leaders. And if the jackals fail, as they did in, in, in Iraq, then we send our military.
Jeśli się nam nie uda, tak jak w Iraku, wyślemy nasze i twoje wojsko. To nie kapitalizm jest temu winien, lecz choroba trawiąca kapitalizm.
I don't think the failure is capitalism. I think it's a specific kind of capitalism that we've developed.
To zaraźliwa i niszcząca forma kapitalizmu.
We've created what I consider a mutant viral form of capitalism.
Ten mutant jest istnym predatorem ekonomii.
And this mutant form of capitalism, which I think is really a predatory <laughs> form of capitalism, has created an extremely unstable, unsustainable, unjust, and, and very, very dangerous world.
Przez niego świat stał się jeszcze groźniejszy.
Uh, I've met a lot of terrorists.
Poznałem wielu terrorystów.
I've interviewed them for books. I've never met one who wanted to be a terrorist.
Większość z nich stała się nimi z rozpaczy. Chcąc pozbyć się terroryzmu, musimy się pozbyć jego przyczyn, tego raka niszczącego nasz świat.
They're desperate people. If we want to get rid of terrorism, we must get rid of the root causes, that cancer that is destroying our whole system.
To ważne, by zrozumieć, że póki nie pozbędziemy się tej choroby,
Because I think it's really important that we understand today we cannot have homeland security unless we understand that the whole planet is our homeland.
póty nie zaznamy dobrobytu i bezpieczeństwa na tej planecie.